Dzisiejszy materiał o Wyatt Family nie ma niestety szczęśliwego zakończenia. Wszystko przez wydarzenia, które rozegrały się poza ringiem przez ostatnie kilka lat. Dwie łamiące wiadomości spadły na nas jak grom z jasnego nieba. Najpierw pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku dostaliśmy informację, że Jonathan Huber, znany z W W E jako Luke Harper, odszedł w wieku czterdziestu jeden lat. Natomiast w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odszedł z naszego świata kolejny członek Wyatt Family, Windham Rotunda, znany fanom jako Bray Wyatt. To ci dwaj zawodnicy wraz z Ericiem Rowanem na przełomie lat dwa tysiące dwunastym dwa tysiące siedemnastym tworzyli w W W E stajnię o nazwie Wyatt Family, a ich udział w programach federacji odcisnął duże piętno na fanach na całym świecie. Nic więc dziwnego, że po dzień dzisiejszy fanom ciężko pogodzić się z odejściem osób, które dzisiaj mogłyby ponownie dostarczać wielu emocji w ringu. Dzisiaj dziedzictwo, jakim była rodzina Wyattów, podtrzymuje Eric Rowan, który jest członkiem Wyatt Six, stajni, która jest kontynuacją projektu, który ponad dwanaście lat temu zadebiutował w W W E. Zapraszam Was na materiał, w którym przyjrzymy się bliżej rodzinie Wyattów i temu, co wnieśli oni do produktu, jakim jest W W E. Przed utworzeniem Wyatt Family członkowie grupy mieli już pewne doświadczenie w ringu. Bray Wyatt, a właściwie Windham Rotunda, był synem Mike'a Rotundy, co daje mu silne korzenie w świecie wrestlingu, gdyż jest zawodnikiem trzeciego pokolenia, gdyż jego dziadek również był wrestlerem pod ringname'em Black Jack Mulligan. Zanim przyjął postać Wyatta, występował w W W E pod nazwą Husky Harris, będąc członkiem grupy Nexus, jednak jego postać nie zdobyła dużej popularności wtedy, jak większość świeżaków w tej grupie. Po powrocie do rozwojówki W W E Florida Championship Wrestling zmienił swoją postać na złowrogiego lidera kultu, dało początek Wyatt Family. Luke Harper, wcześniej znany jako Brodie Lee, był cenionym zawodnikiem na scenie niezależnej, występując w takich federacjach jak Chikara czy Ring of Honor, gdzie zyskał reputację brutalnego i technicznego zawodnika. Eric Rowan, wcześniej Joseph Root, rozpoczął swoją karierę w mniejszych federacjach w Minnesocie i z dwójki kolegów miał zdecydowanie najmniejsze doświadczenie w kwadratowym pierścieniu. Zanim dołączył do Wyatt Family, pracował nad swoją postacią w rozwojówce W W E oraz w N X T, budując swój wizerunek. Postać Braya Wyatta pojawiła się początkowo w rozwojówce W W E Florida Championship Wrestling w dwa tysiące dwunastym roku, jednak chwilę później rozwojówka oficjalnie została zamknięta i przemianowana na roster N X T, który teraz kształtował młode talenty. To tam swoje początki miała grupa, która niebawem miała dołączyć do głównego rosteru. Jednak zanim przejdziemy do głównego brandu, tak przygoda z nowo utworzonym programem federacji zaczęła się pechowo dla Braya, gdyż zerwał mięsień piersiowy i potrzebował operacji. Mimo zabiegu pojawiał się w programach i tak w listopadzie dwa tysiące dwunastego roku założył The Wyatt Family, do której dołączyli również Luke Harper oraz Eric Rowan. Koncept grupy zakładał, że zawodnicy będą przedstawiani jako członkowie sekty, kultu z bagien z głębokiego południa. Co ciekawe, na samym początku inni zawodnicy również byli brani pod uwagę jako członkowie stajni, a byli to Baron Corbin oraz znany z A E W Luchasaurus. Podczas przerwy spowodowanej kontuzją Bray nie brał czynnego udziału w ringu, natomiast Rowan jak i Harper wzięli udział w turnieju o tytuły N X T Tag Team, jednak polegli oni w finale. Gdy Bray powrócił po kontuzji w lutym dwa tysiące trzynastego roku, Grupa zaczęła się rozkręcać, co przyniosło im pierwsze złota. Rowan i Harper zdobyli tytuły N X T Tag Team w maju. Dalej w N X T toczyli feudy z takimi zawodnikami jak Corey Graves, Cassius Ohno czy William Regal, jednak nie trwało to zbyt długo, bowiem potencjał grupy był widoczny i ta szybko, po stracie tytułów tag teamowych w odcinku N X T wyemitowanym w lipcu, dostała szansę na debiut w głównym rosterze i wtedy zaczęło być o nich naprawdę głośno. dwudziestego siódmego maja dwa tysiące trzynastego roku podczas odcinka Raw federacja zaczęła podgrzewać debiut nowej dla fanów głównych rosterów grupy. Krótkie filmiki zapowiadające debiut Wyatt Family zaczęły się pojawiać, a sama grupa zadebiutowała na Raw ósmego lipca i od razu zaatakowała Kane'a. Cel był jasny, wielka czerwona maszyna, jednak również inni zawodnicy rosteru byli na celowniku, a grupa wysłała w świat wiadomość, że nikt nie jest bezpieczny. Wielkim momentem dla Braya Wyatta i jego towarzyszy była gala SummerSlam, gdzie w openerze gali pokonał Kane'a w Ring on Fire meczu, pieczętując pierwszą wielką wygraną na jednej z najważniejszych gal w kalendarzu federacji. W kolejnych miesiącach grupa umacniała swoją pozycję, a szczególnie było to widać przy parze Eric Rowan i Luke Harper, którzy od czasu debiutu pokonywali wiele teamów, a pierwszą porażkę jako drużyna zanotowali dopiero w październiku, gdzie ulegli synom Dusty'ego Rhodesa, Cody'emu i Goldustowi. W kolejnych miesiącach na celowniku stajni znaleźli się C M Punk oraz Daniel Bryan i w przypadku tego drugiego historia była interesująca. Pod naporem walk z rodziną Wyattów Daniel Bryan postanowił złamać się i dołączył do kultu, jednak nie na długo, gdyż po dwóch tygodniach ponownie odwrócił się od byłych już towarzyszy, a jego udział w historii tej grupy zakończyła walka z Brayem Wyattem na Royal Rumble w dwa tysiące czternastym roku, gdzie to Bray odniósł zwycięstwo. Droga do WrestleMania w dwa tysiące czternastym natomiast to konflikt z grupą The Shield, a obie ekipy spotkały się oficjalnie trzykrotnie w ringu. Z tej rywalizacji zwycięsko wyszła grupa Wyatta, która pokonała Shield na Elimination Chamber Pay-Per-View, następnie pokonali ich na Raw trzeciego marca, by ulec im raz podczas odcinka programu Main Event, który zakończył ich konflikt. Oczywiście rosnąca popularność grupy nie mogła być pominięta w ustalaniu karty na WrestleMania trzydziestą. Rywalem grupy był jeden z największych w tym biznesie, John Cena, a podłożem konfliktów była utrata szansy na zdobycie głównego tytułu Johna Cena na Elimination Chamber poprzez interwencję rodziny, która chciała pokazać, że John Cena nie jest tak nieskazitelny, jak powszechnie uważano. Walka Johna Cena i Braya Wyatta była ponad dwudziestominutowym dobrym starciem, gdzie to Cena odniósł zwycięstwo, ale co ważne, Wyatt przegrał swój pierwszy pojedynek od debiutu w głównym rosterze ósmego maja. Ich konflikt trwał dalej po WrestleManii i chyba każdy pamięta chór dziecięcy w maskach owiec, które otoczyły ring, w którym znajdował się wieczny babyface federacji. Bray Wyatt i John Cena spotkali się na Extreme Rules Pay-Per-View, gdzie w Steel Cage meczu triumfował Wyatt oraz na Payback Pay-Per-View, gdzie po raz drugi w ich starciu triumfował John Cena i ta walka ostatecznie zakończyła ich konflikt. Dalej latem dwa tysiące czternastego roku stajnia miała szansę opuścić lipcowe Money in the Bank z tytułami mistrzowskimi. Jednak najpierw Eric i Luke przegrali walkę o tytuły Tag Team z braćmi Uso, a następnie Bray Wyatt nie zdołał wspiąć się po drabinie i sięgnąć zawieszonego tytułu W W E. Na kolejnym SummerSlam Bray Wyatt pokonał Chrisa Jericho, a do walki doprowadził atak grupy na Y dwa J, gdy ten wracał do federacji.
Do ciekawej sytuacji doszło we wrześniu dwa tysiące czternastego roku, gdyż W W E, nie mając konkretnych planów dla całej grupy, postanowiło ją rozbić, jak się okazało, na pewien okres. I to był dość długi okres, bo we wspomnianym wrześniu Bray Wyatt zapowiedział, że uwolnił Rowana oraz Harpera i każdy z zawodników poszedł w swoją stronę. Ten rozłam trwał aż do lipca dwa tysiące piętnastego roku, gdzie na gali Battleground Pay-Per-View podczas walki Braya Wyatta z Romanem Reignsem temu pierwszemu pomógł stary znajomy, Luke Harper, co sygnalizowało powrót stajni. SummerSlam w dwa tysiące piętnastym roku to dalej konflikt Wyattów z Shield i na największej gali lata Bray i Luke przegrali z Romanem oraz Deanem Ambrosem. Na Raw po tym SummerSlam odbył się rewanż walki tag teamowej, jednak teraz stajnię Braya wzmocnił potężny zawodnik, debiutujący w federacji Braun Strowman, który pomógł swoim nowym kolegom. To z kolei doprowadziło do walki na Night of Champions i sześcioosobowego tag team meczu, gdzie w drużynie z Romanem i Deanem pojawił się wybrany przez nich Chris Jericho. Na tej gali triumfowała drużyna Wyatta. Jak dobrze zauważyliście, w kompletnym powrocie stajni brakowało Erika Rowana, a ten pojawił się na Raw dziewiętnastego października, by wraz z liderem grupy stanąć do walki z Shield, którą wygrali. Konflikt Wyatta z Romanem Reignsem zakończył ich Hell in a Cell match, który wygrał Tribal Chief. Również na Hell in a Cell Pay-Per-View W W E ugotowało dwie pieczenie na jednym ogniu. Nie dość, że znaleźli pomysł na Wyatt Family, to jeszcze wskrzesili uwielbiany tag team Brothers of Destruction. Najpierw grupa zaatakowała Undertakera, by na kolejnym Raw podobny los spotkał Kane'a. dziewiątego listopada na Raw, pomimo przechwałek Braya, że zabrał duszę Kane'a oraz Undertakera, ci powrócili jako drużyna, co doprowadziło do walki na Survivor Series w dwa tysiące piętnastym roku, gdzie Kane i Undertaker pokonali Wyatta i Harpera. Następnie przyszedł czas drogi do WrestleMania i tu zauważyć mogliśmy, że dla grupy nie było zbyt dużo atrakcyjnych planów. Ci co prawda pojawiali się w W W E T V, jednak nie mieli oni znaczących rywalizacji, a dodatkowo kontuzje czy to Braya, czy Harpera wykluczyli ich z długotrwałych konfliktów i tu można tylko się cieszyć, że w tym czasie grupa nie prowadziła jakiegoś mocnego storyline'u, który zostałby nagle przerwany przez kontuzję. W lipcu dwa tysiące szesnastego roku podczas draftu W W E Bray Wyatt i Eric Rowan zostali przeniesieni do SmackDown, a Braun Strowman trafił do Raw, co rozdzieliło grupę. szesnastego sierpnia Wyatt opuścił Rowana po jego porażce z Deanem Ambrose'em, jednak Rowan nadal pomagał Wyattowi, atakując dla niego Randy'ego Ortona. W październiku po powrocie Luke'a Harpera Wyatt z pomocą Harpera pokonał Ortona na SmackDown, a Orton dołączył do grupy po tym, jak najpierw pomógł Brayowi, co rozpoczęło spekulacje o ewentualnym sojuszu, co potwierdziła pomoc Wyatt Family Ortonowi. Na Survivor Series dwudziestego listopada Wyatt i Orton byli ostatnimi ocalałymi członkami drużyny SmackDown, pokonując Romana Reignsa. Na gali T L C czwartego grudnia Wyatt i Orton zdobyli SmackDown Tag Team Championship, pokonując Heatha Slatera oraz Rhino. Wkrótce jednak zaczęły się napięcia w grupie, szczególnie po utracie tytułów na rzecz American Alpha dwudziestego siódmego grudnia, co doprowadziło do kłótni pomiędzy Ortonem a Harperem. W styczniu dwa tysiące siedemnastego roku, po kolejnych nieporozumieniach i ataku Harpera na Ortona, Wyatt zaatakował Harpera, a podczas Royal Rumble Harper zaatakował zarówno Ortona, jak i Wyatta. Dalej w tym samym roku w lutym Orton pokonał Harpera na Elimination Chamber, a Wyatt zdobył W W E Championship. Wkrótce potem Randy Orton zdradził Braya Wyatta, co doprowadziło do ich walki na WrestleMania trzydziestej trzeciej, na której to Randy zdobył tytuł W W E pokonując byłego sojusznika. Po tej zdradzie Wyatt i Rowan połączyli siły ponownie i rozpoczęli rywalizację z Ortonem i Harperem. Ich grupa została ostatecznie rozdzielona w dwa tysiące siedemnastym roku, gdy Bray Wyatt został przeniesiony na Raw, a Rowan i Harper zostali na SmackDown. Stajnia oficjalnie się rozpadła. Wyatt Family, grupa złożona z Braya Wyatta, Luke'a Harpera i Erika Rowana, zadebiutowała w W W E w dwa tysiące dwunastym roku jako mroczna sekta z południa Stanów Zjednoczonych. Ich unikalny, mroczny styl i charyzma przyciągnęły wielu fanów, którzy docenili ich oryginalność i intensywne rywalizacje z takimi gwiazdami jak chociażby John Cena czy The Shield. Po śmierci Braya Wyatta w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oraz Luke'a Harpera w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku wielu fanów wyraziło żal i tęsknotę za ich obecnością w ringu. Ich odejście wzmocniło jednak ich dziedzictwo jako grupy, pozostawiając niezatarte ślady w historii W W E. W hołdzie dla ich spuścizny w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zadebiutowała nowa stajnia o nazwie Wyatt Six, której liderem jest brat Braya, Taylor Rotunda, znany jako Bo Dallas. Grupa ta, składająca się z byłych członków Wyatt Family oraz nowych postaci takich jak Dexter Lumis, Joe Gacy i Nikki Cross, nawiązuje do estetyki i tematów związanych z pierwowzorem projektu stworzonego przez Braya Wyatta. Ich debiut odbył się w atmosferze pełnej symboliki i hołdu dla zmarłych członków, co spotkało się z pozytywnym przyjęciem ze strony fanów. Była to krótka historia Wyatt Family i oczywiście historia Braya Wyatta głównie zasługuje na bardzo duży i obszerny materiał, który pojawi się na pewno w przyszłości. Niemniej jednak dzisiaj skupiliśmy się tylko na Wyatt Family i napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona chwila związana z tą właśnie stajnią.